Dzień dobry. Witam wszystkie osoby urodzone pod znakiem bliźniąt. Żywioł powietrza, jakość zmienna i zapraszam na analizę bardzo pobieżną i zawsze to będę podkreślała, że to jest tylko pobieżna analiza roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego dla Was. Pobieżna, bo biorąca pod uwagę tylko pozycję Słońca. No i powiem tak, ten rok Marsa dla Was przedziwny. A Mars w Bliźniętach, dobrze o tym wiecie, Mars w Bliźniętach siedem miesięcy pozostający, to jest potęga. Mocny, ważny rok, jednocześnie wielowymiarowy, wielopoziomowy, skomplikowany w pewnych momentach tak bardzo, że nie wiadomo, co z nim zrobić. No ale po kolei. Dobra wiadomość to taka dla Was, że nawet cofający się Merkury nie pokrzyżuje Wam w tym roku szyków. Początek roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego z Marsem w retrogradacji aż do dwunastego stycznia. Dla niektórych z Was może oznaczać powtarzanie tych samych słów i działań. Dodam tylko, że nie doprowadzą one do upragnionego rezultatu. Dla innych spod znaku bliźniąt i według mnie to jest ta korzystniejsza opcja, układ do dwunastego stycznia jest możliwością ponownego rozejrzenia się, tak zwanego zaciągnięcia, zasięgnięcia języka, wszechstronnego wglądu, który to wgląd w rezultacie możecie wykorzystać, będziecie mogli, mogły wykorzystać po osiemnastego stycznia, kiedy to również przestaje się cofać Merkury. Do czego wykorzystać, zapytacie? No i tutaj z pomocą przychodzi wasza pamięć i te zmiany, które zaczęły być bardzo nęcące lub konieczność ich wprowadzenia była paląca, a one się zamanifestowały koło piętnastego maja i przełom lipca, sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, one tutaj pójdą pełną parą. Jeśli je sobie dobrze zaplanowaliście i rozpoznałyście, to macie przed sobą czas bawienia się tym, co wprowadziliście i co sobie wymyśliliście i wymyśliłyście. Dla większości to zmiany w projektach zarobkowych, bardzo, bardzo istotne. Skoncentrowane te zmiany są na jednej lub na dwóch sekwencjach, czyli ograniczenie wielości na rzecz pogłębiania wiedzy o tym, co robimy, o tym, co przekazujecie, co oferujecie, co demonstrujecie. Po osiemnastego stycznia świetnie wyczuwacie kolejność zmian. Dobrze rozumiecie to wszystko, co wiąże się z pośredniczeniem, mediowaniem i planowaniem.
Po nowiu z dwudziestego pierwszego stycznia macie dodatkowo wsparcie udziałowców. Szukajcie ich. Osób, które Was wspierają od tak, same z siebie, lub dołączają do Was. To jest również bardzo dobry moment na wyjazd, niezależnie od tego, czy jest prywatny, półprywatny, czy to jest delegacja zawodowa. Przysporzy Wam sukcesów i doda efektywności działania. A pomiędzy ósmym a osiemnastym lutego możecie wdrażać każdy plan. To, co było trochę odłożone na jakiś czas, to do czego nie można było podejść albo nie można było rozwinąć, tak by praktycznie samo działało, teraz zaczyna właśnie działać samoistnie, iść zaczyna pełną parą. To jest moment innowacji, ósmy, osiemnasty dzień lutego. Osoby, które nie mają na przykład pomysłu na siebie, bo korygując rzeczywistość kompletnie ją zmieniły, mają teraz swoje innowacyjne, genialne pięć minut, by dokładnie czuć i wiedzieć, co dalej z sobą począć, tudzież robić. E, połowa lutego, słuchajcie, może was nieco odurzyć. E, to jest czas na to, by robić skok w bok albo skoki na boki. E, to jest też moment na, na to, że, na to, by zrobić coś nierozsądnego. Chcemy tego tak podświadomie. No uważajcie w sprawach osobistych, bo to jest bardzo gorący, ale niepewny moment. Za zabawę, no cóż, czasem trzeba będzie po prostu zapłacić. Marzec jest najważniejszym miesiącem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W marcu mamy zmianę klimatu. A nasz świat totalnie przestaje być oczywisty. O, tak jakby z drugiej strony do tej pory był. W marcu wskazany jest dla Was umiar. W sposób oczywisty a jesteście zdekoncentrowane i zdekoncentrowani. Owładnięci jakąś dziwną ideą fix, która z gruntu jest błędna i fałszywa. Założenia są błędne, nieprawdziwe. Dlaczego w marcu w ten sposób? No to jest czas przejścia Saturna do znaku ryb i możecie fizycznie poczuć się nieco słabiej, fizycznie odczuwać znużenie i, i niechęć. Czasem jakieś dawne dolegliwości mogą się pojawić, no i wtedy czym prędzej udajcie się po diagnozę właśnie w marcu. dwudziestego trzeciego marca również Pluton przechodzi na moment do Wodnika. Moment w wydaniu Plutona to prawie trzy miesiące.
Ale pobyt Plutona w Wodniku jest dla Was takim reflektorem w przyszłość, takie wielkie widzenie, tre-, wielkim widzeniem trendów przyszłościowych, tego, co będzie za chwilę dla Was istotne. Czyli ten czas pozwoli Wam zauważyć to wszystko, co należy zrealizować w formie unowocześniania, w formie zakupu sprzętu, czy zmiany, czy wprowadzenia nowoczesnych metod pracy, nowoczesnych szkoleń, nowoczesnych narzędzi. Marzec pokaże Wam, jak bardzo zmienił się świat, jak mocno się zmienił świat, jak, jak jest odrębny od tego, który, który, który znacie, i da wam, da wam totalnie, totalny impet do, do działania. Słuchajcie, to jest niesamowite. Marzec jest naprawdę bardzo, bardzo istotnym miesiącem. Macie taki flash, coś, co można na, nazwać wielką prognozą wieloletnią dla siebie, bo wiecie, co macie robić i w jakim kierunku należałoby iść. I to wszystko zaczynacie robić po dwudziestego szóstego marca, kiedy to Mars opuszcza w końcu was znak i wiecie dobrze, czego nie należy na przykład powtarzać, a gdzie należy się ukierunkować. To jest impet do, do działania marcowy. Pluton wchodzi do Wodnika i robicie wszystko idealnie. I do maja macie taki czas gruntownych porządków, czas rozmachu. Wcale nie musi być wyczucie tak zwane, bo wcale tego wyczucia do szesnastego maja nie potrzebujecie. Po prostu idziecie, mówiąc trywialnie, jak przecinak, i działacie. Nie dajcie się w tym momencie, w tym czasie, czyli od marca dwudziestego szóstego do szesnastego maja, się zmanipulować, tudzież zatrzymać osobom wiecznie się bojącym, wiecznie trzymającym się wytycznych albo starych danych czy wskazówek. To właśnie od nich możecie usłyszeć słowa, czy na przykład wasze działania to nie za wiele, czy aby tego nie za wiele. I pamiętajcie, że do szesnastego maja nie ma czegoś takiego jak zbyt wiele w waszym słowniku. <laughs> Możecie być tego na sto procent pewni i pewne. No i, i, i bywa często i tak, że jak macie powodzenie, to we wszystkim. To jest prawda. Jak, jak etap wznoszący, to cały organizm się wznosi. I to jest taki moment pomiędzy jedenastego a dwudziestego kwietnia. Czas miłości, romansów, flirtów, podpisywania umów. Flirt, słuchajcie, taki właśnie Z lutego może zakończyć się zaręczynami czy, czy przysięgą. Pomnażanie, słuchajcie, rodziny również. Pomnażanie wszystkiego. Macie po prostu szczęście, a zatem w zależności od potrzeb, od możliwości, od chęci realizujcie te swoje <laughs> potrzeby i sięgajcie po swoje szczęście w kwietniu. Szczęśliwy traf mamy wtedy, kiedy wiemy, gdzie płynąć. I to jest reminiscencja układu z dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego do tego dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Od marca. Od dwudziestego pierwszego kwietnia do piętnastego maja mamy kolejną erkę Merkurego. No jak zwykle, do znudzenia będę powtarzała, nie kupujmy ziemi, działek. Wydaje się wam, będzie się wydawało, że można postawić domek z ogródkiem, a ogródek już będzie, <laughs> ale tam nawet możliwości zasiania czegokolwiek nie, nie będzie. Coś takiego się stanie bardzo dziwnego. Nie liczcie w tym czasie na okazję, czyli ta erka Merkurego, dwudziestego pierwszego kwietnia, piętnastego maja, bo ktoś inny liczy na to, że złapiecie się na ten właśnie specjalnie dla was, na was zastawiony haczyk. Maj będzie nieco dziwny, tak jak ruch mieczem, gdy coś jest gwałtowne, gwałtownie odcinane. Po szesnastym dniu maja wiecie wszystko to, co jest dla was pożyteczne, a z czego już pożytku nie będzie. Maj i lipiec można popełnić wielkie błędy w obliczeniach, w diagnozowaniu, w prognozowaniu. Zaplanujcie sobie odpoczynek na ten czas, ale zanim wyjedziecie, sprawdźcie dokładnie koszty wyjazdu. A także tutaj ta, ta, te błędy w obliczeniach mogą się pojawić, ale słuchajcie, lipiec a to jest też moment, kiedy realizujemy swoje nadzieje, plany, konfiguracje miłosne, intencje miłosne, aż do dwudziestego trzeciego lipca, kiedy Wenus znajduje się w znaku Lwa. Ona znajduje się dłużej w znaku Lwa, ona się znajduje aż do czwartego października, ale tutaj się jeszcze nie cofa. To jest czas prosperity, ale miłosnej, emocjonalnej. Szeptanie. Zajmujcie się szeptaniem czułych słówek. Zajmujcie się tym od świtu do zmierzchu, albo na odwrót, od zmierzchu do świtu, jak chcecie. E, te, te e, inicjatywy e, e, relacyjne was kwitną, tak? Może tak, w ogóle są relacje e, dosyć istotne. E, potem zdarzają się e, przypadki, za które niestety będzie wystawiony rachunek, zwłaszcza i ślisko i grząsko jest w okresie od dwudziestego trzeciego sierpnia do piętnastego września. Żadnych nadziei na to, że żyli długo i szczęśliwie, czy też na dobrze i skutecznie działającą spółkę albo umowę w tym momencie. No, nie podpisujmy.
Uważajcie w październiku, bo znowu robi się i mgliście, czyli nie wiadomo, co się dzieje, i powaga jest jakaś dziwna. Przy sytuacjach błahych trzeba zachowywać się tak jak w okresie pandemii. Także jako, że układ, powiedzmy, październikowy jest taki niestabilny, na początku miesiąca możecie czuć się października wyśmienicie i pomysły się mogą wydawać idealne i, i przystające do sytuacji, ale to jest pozorne. Każda najmniejsza historia zmienia się w nudną i opasłą epopeję i tak naprawdę nie wiadomo, co będzie z nią robić. Trudno jest się do niej w jakikolwiek sposób, nie wiem, przekonać. Trudno jest tę historię, może nie okiełznać, ale powiemy, ojej, a miało być tak fajnie, zapowiadało się tak cudownie, a tymczasem jest po prostu, cierpi się na niewydolność, <laughs> o, może w ten sposób, więc bardzo, bardzo uważajmy. Trudne relacje i wtedy uważajcie na sytuacje związane z zarządzaniem pomiędzy szóstym a pomiędzy szóstym a piętnastym dniem października. Niczego się nie uda przeprowadzić nawet na przyzwoitą skalę. To jest taki czas wymuszeń, sytuacji zmieniających się nie tylko na niekorzyść, ale to jest globalnie na, na waszą niekorzyść. Ale to jest globalnie kiepski czas, kiedy pomysły stają w rankingu, a ranking dotyczy tego, czyja głupota jest większa. <laughs> Czyja głupota jest mądrzejsza. O nich będzie. Listopad za to jest bardzo dobry na śluby, ponownie, na realizację dużych spotkań. I to jest znowu uczuciowo, jest to biznesowo i uczuciowo, tak? Ale miłość już jest inna, mniej oczywista. To jest takie uczucie, które towarzyszy wam od lat, bo na kogoś, kogo dobrze znacie, reagujecie w sposób nietuzinkowy. I listopad to jest ten moment, kiedy stwierdzicie, że przyszedł czas, aby o tym powiadomić tę drugą stronę, aby, aby coś powiedzieć. W końcu grudzień, jego przebieg jest prawie idealny, z wyjątkiem erki Merkurego, ta ostatnia między trzynastego grudnia a drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego i ona może być przez Was najdotkliwiej już odczuwana. To jest takie przemieszanie, pomieszanie szyków. Teraz już niczego nie negocjujcie podczas tej erki. Uważajcie na słowa, na dokumenty, które ktoś Wam podsuwa. Nie podpisujcie. Ogólnie macie rok niebywałych okazji. Jest ich wiele, zapowiadają się kolejne lata prosperity i nic, tylko nie bać się zmian. Kamień, który jest dla Was przyjazny, to cytryn, doda przebojowości, wspomagająca asana, oczywiście pod fachowym okiem czyniona, a jak fachowcami nie jesteście, To udajcie się do takiej osoby. To jest pozycja wielbłąda. Bardzo ważna dla Was. Energetyzująca. O, może tak, biorąc pod uwagę tylko to, że słońce macie w znaku bliźniąt i są takie, a nie inne układy planetarne. I to taki rok, kiedy możecie mieć niejakie wątpliwości, że coś pójdzie nie tak, bo jesteście za małe, za mali. No jeżeli takie wątpliwości się pojawią, to posłuchajcie. Jeżeli myślisz, że jesteś zbyt mały, by coś zmienić, spróbuj zasnąć z komarem latającym nad uchem. Powiedział to Dalaj Lama czternasty. <laughs> Także wszystkiego wspaniałego, fantastycznego Wam życzę na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.